Dzień dobry. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałem tylko krótko zasygnalizować obecność na rynku literackim. Kupiłem niedawno w antykwariacie w Krakowie na Szpitalnej książkę niezwykle ważną. Jest to książka Thomasa Mertona Siedmiopiętrowa góra, którą wydało wydawnictwo Zysk w roku 98. Natomiast książka jest oczywiście przedrukiem z wcześniejszego wydania. Wcześniejsze wydanie było znakowskie w 1972 roku. Znakomitego tłumaczenia dokonała Maria Morstin-Górska. Książka jest potężna, natomiast czyta się świetnie. Thomas Merton to trapista, autor wielu książek o tematyce filozoficznej, mistycznej, duchowej. Dla nas jest jego ważna korespondencja z Czesławem Miłoszem. Książka Siedmiopiętrowa góra to rodzaj autobiografii duchowej, choć można ją nazwać również powieścią autobiograficzną. Może lepiej uściślić duchowa powieść autobiograficzna, ponieważ autor opisuje swoje życie zasadniczo od narodzin do wstąpienia do klasztoru trapistów we Francji. I teraz te losy Mertona są niezwykle ciekawe i dlatego nazywam tę książkę powieścią, ponieważ czyta się z zapartym tchem jak powieść. Przy czym nie jest to powieść w znaczeniu tradycyjnym, gdzie główną rolę odgrywa fabuła, zdarzenia, rozmaite powiązania pomiędzy wydarzeniami, akcja nieprzewidywana. Tutaj właśnie jest to powieść, nazwijmy ją powieścią duchową, autobiografią duchową, gdzie przede wszystkim mamy do czynienia ze zmaganiem się człowieka, którym jest ja autobiograficzne, z czymś takim jak tajemnica, zagadka, sens, a przede wszystkim chodzi oczywiście o poszukiwanie Pana Boga, którego Merton nie poszukiwał od początku, ponieważ wychowany był w rodzinie raczej religijnie indyferentnej, chociaż matka chodziła na nabożeństwa do kwakrów, ojciec na te nabożeństwa nie chodził. Mały Tomas pytał ojca, kiedy w końcu pójdziemy do kościoła na nabożeństwo, ale ojciec mówił tak: pójdziemy, pójdziemy na pewno. No i w końcu poszli. No i Merton, wtedy mały Tomas, był tym nabożeństwem zafascynowany. Natomiast jego droga była powikłana, chociaż od początku naznaczona chęcią, nazwijmy to tak odważnie, może bycia świętym, albo poszukiwania tej świętości, albo próbie oddania się, zawierzenia się Bogu. Chociaż na początku Merton miał stosunek, można powiedzieć, wręcz awersję do katolicyzmu, do katolickich książek. Dopiero z czasem się do nich przekonał. No i te katolickie książki, nazwijmy to tak, chociaż to nie jest dobra nazwa, czy książki chrześcijańskie, lepiej można powiedzieć, no to było na przykład o naśladowaniu Chrystusa Tomasza à Kempis, czy świętej Teresy z Lisieux, czy świętej Teresy z Avila, czy też świętego Jana od Krzyża, mistyka, wpłynęły znacząco na formację duchową Mertona, chociaż on powołania poszukiwał bardzo długo, z różnymi skutkami. Kiedyś rozpłakał się po spowiedzi, kiedy spowiednik powiedział mu, że rozczula się nad sobą. Więc miał bardzo dużo zwątpień. Oprócz tego po drodze był zakochany w kobiecie. Później był nauczycielem w szkole przyklasztornej. No droga jego była długa, ale uwieńczona, można powiedzieć, takim olbrzymim duchowym sukcesem, ponieważ wstąpił do trapistów i zasadniczo, o ile cała książka jest poświęcona, można powiedzieć, takiej duchowej fabule, opowiada o duchowych zmaganiach Mertona, o tyle od momentu, kiedy bohater wstępuje, bohater i zarazem autor wstępuje do trapistów, Tutaj już mamy nieco inną historię, historię duchową i ten przekaz na końcowych stronach książki jest przekazem prawie mistycznym, prawie duchowym, czy też bez tego prawie, po prostu jest przekazem mistycznym, duchowym. I książka kończy się sentencją Sit finis libri, non finis quaerendi, czyli niech będzie koniec książki, nie koniec szukania. Zwraca uwagę w tej książce coś, co można by nazwać taką pochwałą samotności. Otóż Merton, samotności duchowej oczywiście, ponieważ nie jest to samotność w izolacji od innych ludzi, samotność bycia przeciwko komuś. Jest to zawsze samotność wobec kogoś, właśnie taka prawdziwa samotność duchowa. Tutaj, jeśli chodzi o wyjaśnienie tytułu Siedmiopiętrowa góra, przeczytam cytat. Miałem postawić stopę na brzegu podnóża wąskiej, siedmiopiętrowej góry czyśćca, bardziej stromej i ciężkiej do pokonania niż mogłem sobie wyobrazić, a nie zdawałem sobie wcale sprawy z trudu wspinania się, jaki stał przede mną. No, oczywiście ten trud był olbrzymi, to był olbrzymi wysiłek duchowy, odbywający się w samotności i zasadniczo te końcowe partie książki mówią właśnie o takiej pochwale samotności. Rozdział ma tytuł, epilog ma tytuł Meditatio Pauperis in Solitudine, co znaczy medytację ubogiego w samotności. Natomiast oczywiście, jak już powiedziałem, jest to samotność relacyjna, jest to samotność, która skierowana jest przede wszystkim ku Bogu. Merton miał ten, nazwijmy to, komfort życiowy, a może to złe słowo, ale pewne warunki zostały stworzone, czy też opieka opatrzności o to zadbała, że miał bardzo dużo zawsze czasu na czytanie i pisanie, na obfitą lekturę. I prawdopodobnie dlatego ta książka jest tak znakomicie napisana i tak wciągająca i tak świetnie się ją czyta, ponieważ no właśnie to oczytanie, ten, nazwijmy to, trening duchowy w słowie, przyniósł bardzo świetne owoce w postaci tej książki. No, jest to książka na wskroś chrześcijańska oczywiście, też na wskroś mistyczna. Dużo mówi o porządku nadprzyrodzonym, o miłości jako jądrze mistycyzmu, o nieskończonej, praczasowej nicości.
Są tutaj te wątki poruszone. Jest cytat z Ewangelii. Ziarno, które obumrze, przynosi owoc stokrotny, obfity. No, ciekawe jest też stwierdzenie na końcu tej książki, niezwykle cenne, przeciwstawienie vita activa, vita contemplativa, życie czynne, życie kontemplacyjne. Jak wiadomo, Merton wybrał życie kontemplacyjne, ale najwyżej chyba Merton stawia to życie mieszane, czyli takie właśnie złączenie życia aktywnego z życia kontemplacyjnego, z życiem kontemplacyjnym, aby nie tylko poświęcać się czytaniu i pisaniu książek w spokojnym uniwersyteckim gmachu, ale właśnie wychodzić do ludzi na zajęcia, prowadzić je ze studentami i tak dalej, i tak dalej. Chociaż ten ideał życia kontemplacyjnego, można powiedzieć, jest tu przez Mertona bardzo solidnie wyniesiony na piedestał i właśnie w tej ciszy samotności, w tej ciszy bycia samotnym, właśnie trzeba się wsłuchać w głos Boga. Zatem podsumowując, książka Mertona, jak już powiedziałem, jest niesłychanie wciągającą powieścią duchową, duchową powieścią autobiograficzną, gdzie na przykładzie jednego życia, życia może też w pewnym sensie wybranego, można zobaczyć, jak rozwijała się droga duchowa wielkiego intelektualisty, a zarazem wielkiego mistrza życia duchowego, trapisty. I jak spotkał Boga. Otóż można powiedzieć tak, że jeżeli ta książka kończy się zdaniem, że właśnie, że to jest koniec książki, ale nie koniec szukania. Mamy tu jeszcze ciekawą okładkę właśnie, takie jakby schody. No to ta droga duchowa zasadniczo nie ma końca. Być może ona pozornie kończy się po śmierci, nie wiemy, co jest po śmierci, ale być może ta droga duchowa jakiegoś poszukiwania, nauki, rozwijania się będzie trwała dalej, na co zresztą wskazuje Merton w tym ostatnim zdaniu, że Poszukiwanie zdaje się nie mieć końca, więc dla wszystkich, którzy poszukują, jest to książka znakomita o czystej, jasnej, pełnej słońca frazie i takiej lekkiej, delikatnej, niezwykle pięknej frazie. Jest to książka po prostu bardzo piękna i dlatego serdecznie ją polecam. Dziękuję.